Witajcie, tutaj Sylwia i budżet w kopertach. E, tak się zastanawiałam, e, czy kręcić, czy nie kręcić, ale e, powiem tak. Nie zawsze wszystko wygląda tak ładnie, pięknie i różowo, jak to wygląda, wiecie, tak na filmach, tak? Gdzie ja już mam wszystko podliczone, gdzie ja tylko wprowadzam sobie dane i tak dalej. Jeżeli chodzi o mój budżet e, czerwcowy i jego rozliczenie, e, pogubiłam się i to ostro. E, jak już mówiłam wcześniej, nie, e, nie mam wszystkich paragonów, nie mam wszystkich rachunków, więc ten budżet nie jest podliczony tak, jak być powinien. Wiem, jaki miałam, osiągnęłam dochód, ale nie wiem, jakie były wydatki. E, jest to trudne. Wiem, ile mi zostało na koncie. Na koncie zostało mi trzydzieści złotych. E, tyle mi zostało. E, popłynęłam po całości i po równości, po prostu e, brak jakiejkolwiek kontroli w pewnym momencie sprawił, że się pogubiłam w rachunkach. E, I to jest tak, że e, tak czasem jest, e, jeżeli jeszcze, wiecie, e, dwie osoby się nie pilnują, e, jeżeli na przykład tak jak u mnie obydwoje nie jesteśmy, ale wam ruszyłam, przepraszam, e, obydwoje nie jesteśmy osobami, e, które, wróć, obydwoje z mężem jesteśmy osobami, które lubią wydawać pieniądze. O tak. Ciężko nam jest trzymać się w ryzach, e, zwłaszcza jeżeli na przykład mamy taki czas wakacyjny, taki wiecie, chill out, na luzie i tak dalej. I dopóki są gdzieś te pieniądze, e, jesteśmy w stanie wydać wszystko, co mamy. No niestety, tak mamy. E, dlatego e, choć ja staram się trzymać to wszystko w ryzach, mąż jest bardziej nastawiony na wydawanie niż na oszczędzanie, e, ale ja staram się to trzymać w ryzach, co nie zawsze mi się udaje. E, Patrząc na mój budżet czerwcowy, po prostu no, popłynęliśmy i to zdrowo, i to ostro. Na szczęście, na szczęście coś na tym koncie zostało, na szczęście coś zostało na tym koncie, nie jest źle, ale no nie jestem w stanie się rozliczyć z tego budżetu, ponieważ w prawie wszystkie kategorie, które gdzieś tam mieliśmy, na pewno wydaliśmy więcej na paliwo niż mam to w, w podliczone, na pewno wydaliśmy więcej na jedzenie, na rozrywkę i na resztę. To są takie cztery kategorie, gdzie na pewno popłynęliśmy. Na siebie. Mąż wydał więcej niż ja, o dziwo, zazwyczaj ja na siebie wydaję więcej niż, niż mąż. Oczywiście wydaliśmy więcej niż nasze kieszonkowe, ja wydałam niewiele ponad, ponad nasze kieszonkowe, mąż wydał dużo, dużo więcej.
Też sobie pozwolił na więcej niż, niż powinien. Ja też mu na to pozwoliłam, żeby mógł sobie pozwolić. Dobra, ale bierzemy się za budżet lipcowy. I teraz tak, budżet lipcowy he, będzie trudny i będzie ciężki. Wstępnie sobie wyliczyłam, ile powinniśmy dostać i to jest kwota około pięć tysięcy. Tyle powinniśmy mieć dochodu. czterdzieści złotych jest to to, co planuję zarobić ja z, z własnej pracy. No i dochody, nasze dochody, wypłata z naszej, z naszej pracy, o tak, że w sumie to powinniśmy mieć około pięć tysięcy siedemdziesiąt, czyli tak na dobrą sprawę, porównując te wszystkie wcześniejsze, jeżeli gdzieś tam obserwowaliście te moje wcześniejsze dochody, to jest dochód niewielki. Gdzie wiem, że na przykład moje wydatki stałe to jest około dwa i pół tysiąca, gdzie na fundusze celowe wydaję około tysiąca, no to już macie trzy i pół tysiąca, tak? Zostaje tysiąc pięćset, gdzie ja na samo jedzenie wydaję około tysiąc dwieście. tysiąc, tysiąc dwieście, znaczy najczęściej przekraczam jeszcze to, więc samo rozplanowanie i zaplanowanie budżetu będzie trudne. Będzie trudne. Chcę Wam pokazać, jak to wygląda i to wcale nie będzie, nie będzie proste. I teraz tak, to co na pewno muszę wydać, czyli czynsz sześćset złotych. To są moje wydatki stałe, czyli to, co ja na pewno wydam. Telefonia i tak dalej. sto siedemdziesiąt siedem, kredyt siedemset, oszczędności na konto trzysta dziesięć. I teraz tak, te trzysta dziesięć złotych, choćby się waliło i paliło, ono spływa do mnie na konto. To są pieniądze tak zwane nie do ruszenia. Ja mogę nie odłożyć tych funduszy celowych, mogę ich nie odłożyć, ale te trzysta dziesięć musi wpłynąć mi na konto. To jest, wiecie, takie najpierw zapłać sobie. To są pieniądze, które ja, moje, to były właśnie moje pierwsze oszczędności. Wcześniej odkładałam to do, do skarbonki, potem zaczęłam wpłacać na konto inne konto, do którego mam utrudniony dostęp i te pieniądze na pewno muszą wpłynąć mi na konto, więc to mówię, na fundusze celowe mogę nie odkładać, ale te pieniądze muszą wpłynąć. Nawet przy niewielkim budżecie, nie wiem, niech to będzie pięćdziesiąt, niech to będzie sto złotych, ale odkładajcie właśnie najpierw. Albo tak jak ja mam to w rachunkach, które muszą być zapłacone, albo po prostu, no najpierw zapłać sobie. Dzięki temu mam niewielkie, bo niewielkie oszczędności, dzięki temu zaczęłam w ogóle oszczędzać. Właśnie dzięki tym pieniądzom. Ta kwota w tym momencie jest trzysta dziesięć, ale na początku to była jedna moja dniówka. Moja jedna dniówka, czyli około stu złotych. Potem to się rozrosło do stu pięćdziesięciu. Potem gdzieś tam to ewoluowało i jest w tym momencie trzysta dziesięć.
Prąd. Hmm. To jest trudny temat, dlatego że, tak jak mówiłam wcześniej, jak rozliczałam, planowałam gdzieś tam te wydatki i wiedziałam, że mój, mój rachunek za prąd będzie jaki będzie. No niestety zmieniłam, zmieniłam, wróciłam do poprzedniej taryfy, więc moje rachunki z czasem znowu spadną do około stu pięćdziesięciu złotych, ale muszę zapłacić karę. Tak mnie pani poinformowała, zwłaszcza że zerwałam umowę po kilku miesiącach, na szczęście. Porównując, porównując tą karę, którą mam do zapłacenia, a moje kolejne rachunki, to ta kara jest no, niewielka w porównaniu do tych rachunków, które bym płaciła przez kolejne dwa lata. Więc pomimo tej kary i tak opłacało mi się zmienić taryfę, dlatego ta taryfa została zmieniona. Ja przypuszczam, że za prąd zapłacę jakieś dwieście pięćdziesiąt, znowu dwieście pięćdziesiąt, przy czym to będzie także kara. I raczej w tym miesiącu to będzie cała ta kara, którą mam do zapłacenia, niż faktyczny rachunek za prąd. Prąd za mieszkanie w, w mieście, to, to które mam po mamie, przypuszczam, że będzie około sześćdziesiąt złotych. trzydzieści złotych już mam odłożone, więc ja przypuszczam, że trzydzieści pięć w tym, w tym miesiącu będę miała do zapłacenia. Konto emerytalne moje i męża to będzie dwieście, mieszkanie sto dziewięćdziesiąt, gaz. W zeszłym miesiącu, w zeszłym miesiącu odłożyłam na gaz, nie potrzebowałam kupować nowej butli, więc w tym miesiącu nie wiem, czy kupię nową butlę, ale myślę, że sobie jednak odłożę te pięćdziesiąt złotych dodatkowo i niech one, przepraszam, i niech te pieniądze sobie po prostu będą. I teraz tak, to są moje rachunki stałe, które ja na pewno muszę zapłacić. I jest tego tyle. Moment. Teraz sobie podliczymy. sześćset, sto siedemdziesiąt. Moich rachunków stałych jest dwa i pół tysiąca, dwanaście złotych. Mówiłam, że to jest jakieś dwa i pół tysiąca. I to, to jest tak, odejmiemy to, co mamy na wypłacie. O, wróć. Powinno mi zostać dwa i pół pięćdziesiąt osiem. I teraz tak. To jest kwota, moment, sobie zerknę, znowu Wam nie ruszyłam. To jest kwota, która mi zostaje po opłaceniu rachunków stałych. No i teraz zaczynają się schody, ponieważ zostaje nam tylko dwa i pół tysiąca.
No. <laughs> No i teraz mam dylemat. Na co odkładamy? Co odkładamy? Jak odkładamy? Ponieważ wiem, że to, co ja mam tutaj, to, co ja mam tutaj, to i tak mnie wyniesie około te dwa i pół tysiąca. Tak zazwyczaj jest. Tyle mniej więcej wydaje. I teraz tak, opłaty bankowe wydam około pięćdziesiąt złotych. Tak to już mam, że na pewno wydam około pięćdziesiąt złotych. Dobra, na zwierzęta na pewno wydam około dwieście. Jak patrzyłam wcześniej te moje rachunki, mniej więcej tyle wydaje. Czyli możemy już sobie odejmować. Odjąć pięćdziesiąt, odjąć dwieście. Zostaje nam dwa tysiące trzysta. Ile, ile tygodni ma lipiec? W lipcu mamy raz, dwa, trzy, cztery. W lipcu mamy cztery tygodnie, więc ja myślę, że tysiąc złotych, tysiąc dwieście zdamy na jedzenie. Już zostaje nam tysiąc sto. Kieszonkowe na pewno pójdzie po dwieście. Ja wiem, że w tym momencie mogłabym nie wpisywać kieszonkowego, ale ponieważ mój mąż pali, więc on tyle wydaje, około dwieście złotych, nawet więcej wydaje na swoje papierosy. Ponieważ on wydaje na papierosy, ja też nie mogę sobie ujmować, tak? Skoro on wydaje na siebie, dlaczego ja mam nie wydać na siebie? Dlatego ja też sobie odkładam te dwieście złotych. Czy ja je wydam, czy ja tego nie wydam, to już jest inna sprawa, tak? Ale skoro on dostanie dwieście złotych, ja też dostanę tyle samo. E, tak to już jest u nas. E, I teraz tak, ty, jeszcze raz. E, dwa pięćset pięćdziesiąt osiem odjąć tysiąc dwieście, odjąć dwieście, odjąć dwieście, odjąć sześćset plus tysiąc dwieście plus pięćdziesiąt, dobra. tysiąc osiemset pięćdziesiąt dwa, pięć, pięćdziesiąt osiem, odjąć tysiąc dwieście, odjąć. E, wiem, że to teraz wygląda jak motanie się, o, jak motanie się, tak to najczęściej jest. To nie jest tak, że to, kurczę, e, to nie jest tak, że to tak ładnie wychodzi, jak wiecie, jak to już jest wcześniej zsumowane. Ja to robię po prostu z wami. Odjąć tysiąc dwieście, odjąć dwieście, odjąć dwieście, odjąć dwieście, odjąć pięćdziesiąt. Dobra. Zostaje nam siedemset osiem złotych.
Tyle nam zostaje. Na pewno będę musiała gdzieś tam, na pewno będziemy gdzieś jeździć. Ja muszę mieć na paliwo przynajmniej stówę. Paliwo mocno, mocno poszło w górę, więc no masakra. Zostaje nam sześćset złotych. I teraz tak. Na pewno muszę odłożyć na ubezpieczenie siedemdziesiąt. I na pewno, na pewno, no nie muszę odłożyć, ale tak, chcę odłożyć na urodziny i chcę odłożyć na auto. Zostaje mi trzysta osiemnaście. Na pewno muszę odłożyć na resztę przynajmniej sto złotych, żeby mieć, wiecie, papier toaletowy, nie wiem, papier śniadaniowy, jakiś płyn do, do mycia naczyń czy coś takiego. Więc na pewno na resztę muszę też odłożyć. E, tyle. E, teraz tak, e, święta. Na święta też odłóżmy i na remont. Zostaje mi dwieście osiemnaście i awaryjne też odłożę te dwieście. Zostaje mi osiemnaście złotych. No. E, I tak to wygląda w tym momencie. Czyli zostanie mi osiemnaście złotych. Zaraz jeszcze to sobie podsumuję. Czyli tak, na zdrowie myślę, że nie wydam w tym miesiącu, na rozrywkę nie muszę, na ubrania też nie muszę. E, jeszcze raz zobaczmy. Eee, jeszcze raz zobaczmy, czyli tak, na wakacje w tym miesiącu nie odłożę, na zakupy nie odłożę i na zdrowie nie odłożę. Kredytu też raczej nie nadpłacę. Tak. I teraz tak. Podsumujmy sobie. Podsumujmy sobie. Mamy tak. dwa, pięć, pięć, osiem. dwa, pięć, pięć, osiem. Odjąć tysiąc dwieście. Inaczej, sumujmy tysiąc dwieście plus dwieście plus dwieście plus dwieście plus sto plus sto plus pięćdziesiąt. To jest dwa tysiące pięćdziesiąt. Odjąć dwa, pięć, pięć, osiem, zostaje pięćset osiem. Dobra, zostaje pięćset osiem. pięćset osiem. Chyba gdzieś popłynęłam.
Bo gdzieś popłynęłam, w którymś miejscu popłynęłam, na pewno. dwieście, dwieście, czterysta, sto. Na pewno popłynęłam gdzieś w którymś tutaj momencie. Zaraz zobaczymy. Jeszcze raz. tysiąc dwieście plus dwieście plus dwieście plus dwieście plus sto plus sto plus pięćdziesiąt. Dobra. dwa, pięć, pięć, osiem odjąć dwieście pięćdziesiąt. Tak, pięćset osiem. Tu na pewno popłynęłam. Odjąć dwieście. Odjąć siedemdziesiąt. Ołówkiem sobie zaznaczam, to już policzyłam. No, na pewno popłynęłam. Odjąć dwadzieścia, dwieście osiemnaście. Odłożę na święta, odjąć pięćdziesiąt. To się równa sto sześćdziesiąt osiem. I odjąć na remont. To też mi się przyda. Czyli zostaje sto osiemnaście. I zrobimy tak, że na awaryjne odłożę nie dwieście, tylko odłożę sto. I wtedy osiemnaście zostaje mi na ekstra oszczędności. To będzie jako całość osiemnaście. I powinien, powinno mi wyjść zero. I teraz tak, dwieście plus pięćdziesiąt plus pięćdziesiąt plus sto plus dwadzieścia plus siedemdziesiąt. To jest czterysta dziewięćdziesiąt. pięćset osiem odjąć czterysta dziewięćdziesiąt to jest osiemnaście, osiemnaście, osiemnaście i zostało zero. To jest tak zwany budżet zerowy, czyli każda złotówka ma swoje miejsce. I teraz tak, dochód to jest pięćdziesiąt, siedemdziesiąt odjąć dwa, pięć, dwanaście plus dwadzieścia, pięćdziesiąt plus czterysta dziewięćdziesiąt plus osiemnaście równa się zero. Tak wygląda zaplanowany mój własny, prywatny budżet. Tak to właśnie wygląda. Ja najczęściej to robię na kartce albo właśnie w ten sposób, że gdzieś tam jeszcze korektorem poprawiam. Nie jest to tak ładnie, pięknie i tak dalej.
Nie ujęłam tego trzydziestu złotych, które mi zostało z zeszłego miesiąca, dlatego że ja pewnie jeszcze, zostało mi jeszcze kilka dni, kilka dni, zostało mi w sumie dzisiejszy dzień, jutro już mamy lipiec, zostało mi jeszcze trzy, dzisiejszy dzień został mi na wydanie, więc ja przypuszczam, że te trzydzieści złotych albo pójdzie, albo nie pójdzie, ale traktuję, jak gdyby tych pieniędzy po prostu nie było, tak? Wydałam wszystko, co miałam do wydania w poprzednim miesiącu, czyli wydałam bardzo dużo. Na ten miesiąc zostaje mi taki plan. No i zobaczymy, jak mi wyjdzie. Tak to wygląda, tak ja planuję, czyli widzicie, gdzieś tam skreślenia, pokreślenia, czasem po prostu biorę kartkę i robię to na, to na kartce. Nie robię tego już w gotowym budżecie, ja to w tym momencie zrobiłam w gotowym budżecie. I zobaczymy, zobaczymy, jak to wyjdzie na koniec, na koniec miesiąca. To na tyle, tak to wygląda, tak się planuje, tak ja planuję swój budżet, jeżeli mam mały dochód. Bo pięć tysięcy, no nie oszukujmy się, nie jest dochodem nie wiadomo jak duży. To na tyle i widzimy się w kolejnym moim filmie. Nie wiem, co będzie, zobaczymy, <laughs> zobaczymy, co to będzie. Bo pomysły na filmy biorą się po prostu czasem z potrzeby chwili albo z tego, co w danym momencie jest na tapecie. Jeszcze raz, to na tyle i trzymajcie się ciepło. Miłego odpoczynku dla tych, co jeszcze nie byli na urlopach.